Witamy, oto serwis informacyjny strony Postęp.org, Postępowej Młodzieży Polski oraz stacji Postęp TV. Przedstawiamy informacje z perspektywy klasy robotniczej i innych warstw wyzyskiwanych w systemie kapitalistycznym w Polsce i na świecie. W naszym serwisie mówimy, jak naprawdę jest. W wiadomościach Postęp TV zobaczycie m.in. takie informacje, których nie zobaczycie w żadnych innych serwisach informacyjnych, których nie przedstawią burżuazyjne i kapitalistyczne media. Jesteśmy niezależni, jesteśmy niewygodni dla burżuazji i zawsze mówimy prawdę. Oto informacje z kraju. Polska reakcja dozbraja ukraińską skrajną prawicę. Według potwierdzonych informacji władze Rzeczpospolitej Polski zamieszane są w bezpośrednią pomoc ukraińskim neofaszystom ze Swobody i tzw. Prawego Sektora. Poprzez Fundację Otwarty Dialog ukraińskiej skrajnej prawicy dostarczane były m.in. maski przeciwgazowe oraz kamizelki kuloodporne. Wcześniej zaś na terenie Polski szkolone były oddziały faszystowskich bojówek, które brały udział w prowokacjach na Majdanie na początku bieżącego roku. Zachodnie mocarstwa także mogły być w jakiś sposób zamieszane w pomoc majdanowcom. Zachowanie polskiego kapitalistycznego rządu nieuchronnie prowadzi nasz kraj w kierunku kolejnej awantury politycznej, która skończyć może się nawet nową wojną światową. Robotnicy w Łodzi pokazali, jak należy rozmawiać z kapitalistami. Z samego rana 18 lipca pięciu robotników przy ulicy Żeligowskiego 41 w Łodzi weszło na około 40-metrowy dźwig. Protest ten miał na celu odzyskanie zaległych wynagrodzeń. Ich protest trwał 3 godziny, po czym pracownicy uzyskali od przedstawiciela szefa przedsiębiorstwa zaległe pensje. Robotnicy zeszli z wysokości dopiero po uzyskaniu zaległych wynagrodzeń. Zatrudniciel zalegał z wypłatą pensji już od kilku miesięcy. 13 robotników miało już dosyć oczekiwania na należne im pieniądze i kłamstw właściciela firmy. Pracę przy City Park w Łodzi wykonuje firma Unimax i Polnord. Nieuczciwym prezesem firmy Unimax SA jest pan Ryszard Kosiński, skąpym zaś prezesem firmy Polnord jest pan Piotr Wesołowski. Siły represji w Polsce zyskają nowe narzędzie działania. Oddziały policji dostaną wkrótce nowe paralizatory elektryczne, tak zwane tasery. Ten zupełnie niepotrzebny gest kosztować będzie podatników, czyli nas wszystkich, ponad 600 tysięcy złotych. Od 2015 roku każdy patrol policji wyposażony ma być w taser z kamerą rejestrującą obraz i dźwięk.
Pierwsze kilkadziesiąt sztuk tej broni trafiło już do komend wojewódzkich. Z badań wynika, iż przyczyną wzrastającej przestępczości jest powiększające się ubóstwo ogromnej większości Polaków. Nie przeciwdziała temu zwiększenie kar, ani ich surowość, ani powiększanie uprawnień służb policyjnych. PMP od dawna żąda ograniczenia uprawnień służb mundurowych, które bardzo często wykorzystywane są wyłącznie w interesie państwa burżuazyjnego, a jednocześnie są wykorzystywane ze szkodą dla klasy robotniczej naszego kraju. Wiadomości ze świata. Katastrofa malezyjskiego samolotu nad terytorium Ukrainy. Boeing 777 został zestrzelony na terytorium Związku Republik Ludowych w okolicach Doniecka w czwartek 17 lipca. Internet oraz wszelkie media aż huczą od plotek i najbardziej nieprawdopodobnych scenariuszy. Według analiz niezależnych ekspertów jednak można wnioskować, iż za zestrzelenie pasażerskiego samolotu nad Donieckiem odpowiedzialność ponosi ukraiński neofaszystowski rząd, który politycznie najwięcej zyskuje na zrzuceniu odpowiedzialności za katastrofę na władze Rosji. Celem hunty z Kijowa jest wciągnięcie Rosji w nowy konflikt, który może skończyć się wojną o zasięgu światowym. W katastrofie lotu MH17 zginęło 298 osób. Nikt nie przeżył upadku. Ciała ofiar oraz resztki samolotu przekazane zostały Międzynarodowej Komisji, która ma zbadać przyczynę katastrofy oraz jej dokładny przebieg. Dalsze walki w Gazie, czyli na terenach okupowanych Palestyny. Państwo Izrael kontynuuje ludobójczą kampanię skierowaną przeciwko ludności Palestyny. Największe ofiary całej agresji ponosi jak zwykle klasa robotnicza okupowanych terytoriów. Tylko w ciągu ostatniego tygodnia izraelskie wojsko zniszczyło setki domów, obiektów użyteczności publicznej, szpitali i szkół. Palestyńczykom w strefie Gazy brakuje już nawet wody pitnej. Skrajnie prawicowe i syjonistyczne władze Izraela dokonują nowej kampanii terroru w porozumieniu z USA, które roztaczają parasol ochronny nad Benjaminem Netanyahu i jego rządem. Karol Marx powiedział kiedyś, iż żaden naród zniewalający inne narody nie może być wolny. Dziś jego słowa w odniesieniu do Izraela i Palestyny sprawdzają się w każdym calu. Indyjscy komuniści protestują przeciwko podwyżkom cen gazu. Komunistyczna Partia Indii potępiła próby prześladowań wymierzone w dziennikarzy, autorów i wydawców, którzy zaangażowani są w odkrywanie i ujawnianie oszustw burżuazji rządzącej Indiami. Prześladowania m.in. dziennikarzy dotyczą prób ich uciszenia, pomówień skierowanych wobec nich i szkalowania ich dobrego imienia przez najbogatsze korporacje kapitalistyczne w tym kraju. Wydana niedawno książka Wojny gazowe, kapitalizm kolesiów i rodzina Ambani odkrywa rzeczywiste przyczyny nagłego wzrostu cen gazu, na który coraz mniej zwykłych ludzi może sobie pozwolić. Złoża gazu są dobrem naturalnym, które powinno należeć do ludu, a nie do kapitalistycznych korporacji, twierdzą indyjscy komuniści. Publikacja książki spotkała się ze wściekłym atakiem rodziny Ambani, jednej z najbogatszych rodzin indyjskich kapitalistów, obecnie mieszkającej na terenie Mumbaju.
Wiadomość z ostatniej chwili. Oświadczenie kampanii Solidarności z Palestyną. Polskie przedstawicielstwo kampanii wydało oświadczenie, w którym sprzeciwia się aktom antysemityzmu i wszelkiego rasizmu pod pozorem walki z okupacją izraelską. Działacze kampanii słusznie zauważyli, iż jakiekolwiek przejawy antysemityzmu, rasizmu i ksenofobii w wykonaniu organizacji skrajnej prawicy w Polsce służą jedynie wzmocnieniu okupacji i terroru ze strony Izraela. Solidarność z Palestyną musi oznaczać jednocześnie sprzeciw wobec rasizmu, nietolerancji i szowinizmu narodowego, bez względu na to, pod jaką flagą ów szowinizm się odbywa. To był serwis informacyjny strony postęp.org, stacji Postęp TV oraz Postępowej Młodzieży Polski. Mamy nadzieję, że czas spędzony z nami nie był dla Was czasem straconym. Zapraszamy Was wszystkich ponownie za kilka dni. Z okazji zbliżającej się 70. rocznicy wydania manifestu lipcowego Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego życzymy wszystkim naszym widzom dużo szczęścia, pomyślności oraz sukcesów w toczącej się walce klas. Nigdy nie poddawajcie się burżuazji, my na pewno tego nie uczynimy. Życzę Wam wszystkim miłego tygodnia i do zobaczenia ponownie. Dziękuję bardzo.